Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYLe GRANY. Dzisiaj Was witam w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku kolejny poradnik. Dzisiaj zajmiemy się, tak jak tytuł oczywiście odcinka mówi, dzisiaj zajmiemy się obróbką audio. Co prawda ja bardzo rzadko robię obróbkę audio, ponieważ no, ja mam tutaj w studiu raczej no dobre mikrofony, nie? Nie narzekam przynajmniej na nie. No ale czasami się tak zdarzy, że muszę zrobić jednak właśnie, no jednak muszę czasami coś ściszyć, coś podgłośnić, żeby to lepiej brzmiało. No i dzisiaj Wam właśnie pokażę, jak to zrobić w programie Audacity, czyli programie, którym no, mi się wydaje, że większość ludzi z tego korzysta do nagrywania właśnie dźwięku. Także co? No, zapraszam do oglądania. Ok, na potrzeby tego właśnie poradnika przygotowałem taki testowy klip audio właśnie, który został specjalnie nagrany słabszym mikrofonem. To jest taki, to był nagrany takim mikrofonem, który chyba kosztował mnie 15 zł, taki mikrofon dosyć tani z Trusta. Także odsłuchajmy teraz ten materiał. <clears throat> Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYle GRANY, a to jest zapowiadany Minecraft. Ok, jak właśnie słyszeliście, no to pierwsze co musimy zrobić, no to musimy tutaj właśnie uciąć te kawałki, co w pierwszym tym kawałku to właśnie trochę pozbywałem się chrypy. I tutaj, gdzie słychać te, powiedzmy, te zepsucie mikrofonu, można to tak nazwać. Ok, to muszę sobie teraz popatrzeć. O, chyba jest dobrze.
Cześć, z tej strony XP Master.
Tak, jest dobrze nawet. I tu już się chyba kończy przy tym
Minecraft.
Ok, tu się kończy, to też możemy wyciąć. Ok, także przycinanie właśnie zostało zrobione. Mogę pokazać, jak to się robi. Po prostu bierzecie, po prostu zaznaczacie dany moment i po prostu bierzecie, ile Wam się podoba i później tą ikonkę właśnie naciskacie, wytnij albo klikacie Ctrl X. Ok, mamy już gotowy właśnie, znaczy mamy już gotowy wycięty klip. Także teraz zaznaczam. To jest celowe do wszystkich właśnie tutaj efektów. Tu właśnie macie taką paczkę z efektami, ich jest mnóstwo, mnóstwo, ale no większość z nich jest praktycznie no albo trochę niepotrzebna, albo używana do jakichś, nie wiem, wokali typu piosenki właśnie.
Ok, a nas będzie tylko interesowały dwa, może trzy, coś takiego. Nie no, chyba tylko trzy. Dobra, pierwszy to jest usuwanie stukotu, jest tutaj. To jest tylko, to będzie nam potrzebne, żeby usunąć właśnie te zepsucie mikrofonu, które tam słychać na początku. Następnie będzie redukcja szumu. No to pozwoli nam po prostu troszeczkę ściszyć materiał i zredukować właśnie szum. A jeszcze będzie nas interesować właśnie wzmacnianie, bo będę chciał troszeczkę bardziej podgłośnić materiał, chociaż to już można zrobić w samym montażu, ale żeby później nic nie robić w montażu, no to pokażę Wam tą funkcję, tu, znaczy no, ten efekt i jeszcze Wam pokażę kompresor, bo wiadomo, bo jak się to skompresuje, to lepiej brzmi. Ok, także na początku myślę, że usuniemy stukot, żeby to lepiej troszeczkę brzmiało. Tu mamy próg, tu mamy maksymalną szerokość szczytu. Maksymalną szerokość szczytu dam na 8 i próg myślę, że dam gdzieś na 100, o, 110, ok, może być 110 w takim razie. Klikamy OK i to nam powinno właśnie,
Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYLe
ok, troszeczkę lepiej faktycznie to słychać, przynajmniej ja tak trochę słyszę. Chociaż wiem, że dla niektórych to nie ma trochę znaczenia, czy jest <laughs> przed usunięciem stukotu, ale po usunięciu, ok. Następne, co musimy zrobić, to teraz się właśnie zastanawiam, czy redukcja, nie, redukcja szumu na końcu. Albo nie, kompresor na końcu. Teraz redukcja szumu, bo później kompresor nam po prostu, znaczy no, teraz kompresor nam po prostu nic nie da. Ok, redukcja szumu. Redukcja szumu dam na 6, czułość dam na 2,5, myślę, że wystarczy. Wygładzanie częstotliwości może nie na 9, a na 5, ok. Najpierw, aha, musimy najpierw uzyskać profil szumu, ok.
Dobra. I teraz redukcja szumu. Pyk. Klikamy.
Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale.
No jakoś, że to nie było dużo szumu, chyba że ja coś spierdzieliłem. Nie no, tu nie było raczej dużo szumu, więc no też materiał nie został tak bardzo zmieniony. Ok. I ostatnie właśnie co wykonamy, to kompresor. Jeszcze moglibyśmy tam jakiś equalizer, którego chyba tu nie ma nawet. A jeszcze można normalizację, czyli no, zwiększyć tego. Zwiększyć troszeczkę też właśnie głośność zamiast wzmacniania, a w sumie można wykonać normalizację, bo czemu nie? Ok, kompresor. Próg damy na minus 25, wystarczy. Poziom szumu może na minus 30, bo w sumie nie chcę to tak bardzo kompresować. Stosunek 8,3, nie no, damy 8 do 1, bo czemu nie? Czas narastania, tu jakiś czas narastania jest, czas zanikania. Dobra, daj czas narastania, a powiedzmy tyle ile było. O tyle było. I czas zanikania. A, może być powiedzmy tyle. OK. Klikamy OK.
Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYLe GRANY, a to jest...
A to nawet nam zwiększyło głośność, ciekawe. To nawet nie muszę teraz wzmacniać ani normalizacji używać, spoko.
Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYLe GRANY, a to jest zapowiadany Minecraft.
Ok, tak brzmi właśnie już materiał po obróbce. A jeszcze moglibyśmy coś tutaj zrobić, a w sumie można tą normalizację zrobić, bo czemu nie? Dam zamiast minus 3 to minus 2 decybele. Ok. No znowu nam zmniejszyło.
Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale.
Dobra, no i tak to wygląda. Także teraz sobie eksportujemy dźwięk. Ja jeszcze mam tam dodatek chyba do Audacity, Lame for Audacity, co pozwala mi na właśnie eksportować dźwięk od razu, a nie zapisywać projekt i później właśnie konwerter AUP do MP3 czy tam Wave. No to jest akurat fajne. Polecam. Nie będę dawać linka, bo w sumie to nie jest cel naszego dzisiejszego odcinka. Także eksportujemy tutaj. Tutaj mamy testowe audio, nazwiemy to testowe audio, powiedzmy, nie wiem, testowe audio 01. Także Zapisujemy. No tu jeszcze jakieś nazwisko artysty, tytuł utworu, albumu. To jakbyśmy się bawili bardziej w piosenki, to tak, to wtedy tak byśmy mogli tutaj coś wpisać, a tak to nic nie wpisujemy. Ok. No. Także teraz zapraszam Was na, powiedzmy, taką krótką prezentację, jak brzmią poszczególne klipy, znaczy no ten właśnie poszczególny klip przed właśnie całym tym procesem, właśnie przed właśnie całym tym procesem i po procesie tego właśnie, no, obróbki dźwięku. Także zapraszam.
<clears throat> Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYLe GRANY, a to jest zapowiadany Minecraft. Cześć, z tej strony XP Master, witam Was na kanale BYLe GRANY, a to jest zapowiadany Minecraft.
Okej, tak jak widzieliście, obróbka audio myślę, że no, nie jest do końca tak potrzebna. Myślę, że to jest bardziej sprawa drugorzędna, jeżeli chodzi o postprodukcję właśnie całego filmu. Także no, myślę, że dla mnie liczy się bardziej montaż, znaczy bardziej do takich filmów, no myślę, że właśnie amatorskich, nie? Typu, nie wiem, gry, właśnie jakieś tam poradniki czy recenzje, no to bardziej się liczy właśnie wideo niż audio, chociaż no audio też wypadałoby, żeby było dobre, żeby było mnie dobrze słychać, ale no. Także to było na tyle, myślę, że w tym odcinku. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeżeli się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli się nie spodobał, to zostawcie łapkę w dół. Możecie skomentować, dlaczego Wam się nie spodobał. Oraz możecie ogólnie zostawić komentarz jakiś. I jeżeli tu jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję. Także no, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także żegnam się z Wami, no to na razie. Cześć!